Xbox wypuścił zupełnie nową aktualizację konsoli, która zawiera kilka wyjątkowo przydatnych nowych sztuczek w sterowaniu i kontrolerach. Przyjrzyjmy się więc, co oferuje. Jeśli korzystacie z abonamentu Xbox Game Pass Ultimate, pewnie wypróbowaliście już granie w chmurze na smartfonie lub tablecie, a może nawet sprawdzaliście sterowanie dotykowe, które setki z tych tytułów już oferuje. Jeśli tak, to prawdopodobnie zgodzicie się, że są one naprawdę dobre. A teraz sterowanie dotykowe pojawiło się również w funkcji grania zdalnego, więc możecie z niego korzystać podczas streamowania gier zainstalowanych na konsoli prosto na urządzenia mobilne. Nowa aktualizacja dodaje nawet podstawowy układ sterowania dotykowego do większości gier, które nie miały jeszcze własnego sterowania dotykowego, więc będziecie mogli zręcznie śmigać po wszystkich swoich ulubionych tytułach. Kontrolery to sprzęt dość mocno eksploatowany i choć kontrolery Xbox zostały zaprojektowane tak, by sprostać 3 milionom naciśnięć przycisków, zawsze dobrze jest od czasu do czasu poddać je małemu tuningowi. Nowe narzędzie do kalibracji jest do tego wręcz stworzone. Narzędzie do kalibracji, które można znaleźć w aplikacji Akcesoria Xbox, pozwala na rozwiązanie wszelkich drobnych problemów z drążkami bez konieczności kontaktowania się z pomocą techniczną lub serwisami naprawczymi. Jakie funkcje chcielibyście, żeby zostały dodane w przyszłości? Napiszcie nam w komentarzach. Trzymajcie się, cześć!